Dama z Brawla to królewna. Lecę od rana. Ona króluje, taki mamut. Królowa dama, jestem Piperka. Lata balonem, widzi cały świat. Cześć wszystkim, z tej strony DamiaNowskyy i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Lecimy z trzecim odcinkiem nowej serii jeden versus jeden, a do tego odcinka zaprosiłem Gabrysia, który posiada ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy pucharków, tak się w ogóle jego konto prezentuje, oraz osiemnaście tysięcy winów na trójkach. W tym odcinku będę rywalizował z Gabrysiem jeden versus jeden przez pięć rund, tak jak było na ostatnim odcinku z Łanią, na pustej mapie na trybie knockout. I mam za zadanie, żeby go pokonać, ale na pewno nie będzie tak wcale łatwe, jak było z Łanią czy z innymi uczestnikami podczas jeden versus jeden. Ja albo Gabryś musimy zdobyć trzy zwycięstwa przez te pięć rund i jeśli albo ja, albo on, zwycięzca tego odcinka jest tylko jeden. Przede wszystkim przygotowałem koło fortuny z postaciami na ten odcinek i na kogo oczywiście wypadnie, tymi postaciami będziemy musieli grać do końca rundy. Ale gdy na kole fortuny wypadnie na tą samą postać, kręcimy jeszcze raz, dopóki nie wypadnie na innego zadymiarza. Inna postać co każdą rundę? Brzmi ciekawie. Challenge oraz wyzwania mamy takie same, więc jeśli spodoba wam się nowa seria na moim kanale, zostawcie tak z czterdzieści łapek w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo lecimy po sto tysięcy subów. No i napiszcie też w komentarzu, jakiego kolejnego youtubera albo i pro playera chcielibyście zobaczyć w nowej serii jeden versus jeden. Tutaj pokazuję jeszcze wszystkich donatorów, bardzo wam wszystkim dziękuję za wsparcie oraz dziesięciu losowych subskrybentów. Serdecznie pozdrawiam. Wbijajcie też do Gabrysia na jego kanał na YouTubie, do niego link macie w opisie. A my przechodzimy z pierwszym meczem, ale najpierw trzeba zakręcić kołem fortuny. Tak więc lecimy z pierwszym kołem fortuny. Bardzo na to liczę, że wylosuje mi tutaj Piper, bo według mnie jest tutaj tak bardzo skillowa, ale niestety nie. Pierwsza postać jest to Belle, tak jak było też na początku, jeśli chodzi o inne odcinki z jeden versus jeden. Jak to się wszystko potoczy, dam znać wszystko Gabrysiowi i lecimy z pierwszą giereczką. No to lecimy z pierwszą rundą jeden versus jeden, na które oczywiście wypadło na Belle. Czego się najbardziej boję, jeśli chodzi o taktyki pro playerów, no to na pewno nie mogę się mocno pocić i wchodzić mocno, jakby być bliżej nich, bo to jest bardzo słaba metoda, żeby to wykorzystać. Dobra, oberwał jako pierwszy, oberwał drugi raz. Nie trafię go dobrze, no to już wiem, że przegrałem, czego najbardziej nie lubię. Okej, dostał po raz kolejny. Ty no nie gadaj, że okej, okej. Już chciałem mówić widzowie, że ja przegram od razu, bo większość ludzi mnie skreślało, że przegram z Gabrysiem i z innymi pro playerami, a tutaj wychodzi na to, że nie jest aż tak źle. Pierwszy strzał, chyba że Belle jest bardzo słaby, no to oczywiście rozumiem, nic do tego nie mam. Okej, Okej, pierwsza runda i pierwsza giereczka wygrana na Belle. Nie wiem, ja bym musiał zobaczyć, jaką rangę ma na Belle, czy ogarnia go, czy nie, ale spokojnie, spokojnie, jeszcze to nie jest koniec, bo przed nami jeszcze dwie gry, chyba że Gabryś wygra te dwie gry i będzie dwa do jednego dla niego, a muszą być trzy zwycięstwa, więc za chwilkę przechodzimy do losowania kolejnej postaci. Na razie pierwsza runda udana, widzowie, ale jeszcze nie skreślajmy Gabrysia, lecimy z drugą postacią. Kogo teraz wylosuję? No nie gadajcie, że znowu Colta. No to G G widzowie. Dobrym Coltem nie jestem, a tego się najbardziej spodziewałem, że na Colta wypadnie, więc od razu szybko poinformuję Gabrysia i lecimy z drugą rundą. No i lecimy z drugą rundą. Nie no, ja po prostu, widzowie, mam pecha. Za każdym razem jak gram z kimś jeden versus jeden, to musi wypaść na Colta, którego bardzo nie lubię. No cóż, ja po prostu nic z tym nie zrobię. Co wypadnie na kole fortuny, tą postacią będę musiał grać. Teraz widzę, że Gabryś leci mocno do przodu, a on znowu ma e, gold trójkę na Colcie i to już chyba nie pierwsza osoba, którą tą rangę ma. Nie mogę jeszcze za bardzo ruszać. Znaczy w sensie lecieć do przodu, bo wiem, że to się dla mnie źle skończy. I właśnie tak się stało. Pierwsza runda na korzyść Gabrysia. To mi się, widzowie, nie podoba, więc teraz full skupienie i lecimy póki możemy. Okej. Już zmarnowałem trzy strzały, super, super. Nie, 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 nie. Jeszcze się kręci. Okej. Co on teraz wycuduje? Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Miałem rację. No widzowie, miałem rację. No nie, nie powiedzcie mi, że Colt jest moją najgorszą postacią, którą ja ogarniam. No przyznajcie mi rację, że tak nie jest. Druga gra na korzyść Gabrysia. Mamy teraz jeden do jednego. Graliśmy na Belle, graliśmy na Colta, to teraz co wypadnie na trzeciego zadymiarza? Bardzo liczę na to, że to będzie Piper. Znowu Piper nie będzie. Belle była, więc będzie Mandy. O nie, wiedziałem, że tak to się skończy. Czemu na Mandy? Mandy to jest dla mnie taka za bardzo skillowa postać, bym powiedział. No ale trudno, wypadło na Mandy, no to też informuję szybko Gabrysia i lecimy tym razem z trzecią rundą, czego się najbardziej boję, że dostanę na łeb. Mamy trzecią rundę, widzowie. Bardziej trzecią grę bym powiedział, nie trzecią rundę, bo trzecia runda to jest dopiero w tej grze, którą prawdopodobnie może się za chwilkę pojawić. Ale co mnie najbardziej spotkało, to granie na Mandy, którą bardzo nie lubię. O, widzę, że teraz Gabryś leci do przodu i próbuje mi tutaj przycelować, ale czy mi to wyjdzie? Chyba tak. Tylko kto pierwszy trafi? To jest dobre pytanie, widzowie. Okej. <laughs> Okay. Śmiesznie to wygląda z tymi strzałami. Nie, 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 nawet nie próbuj, Gabryś. Proszę, Gabryś, oszczędź mnie. No nie! Zaraz znowu dostanę na łeb. Ej, dobra, dostał, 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 dostał! Prawie było blisko. dziewięćset H P po stronie Gabrysia. Błagam, żeby chociaż Piperka mnie uratował.
Okej. Okej. Mandy taka jest bardziej dla mnie specyficzna postać, którą mega nie ogarniam, ale widzę, że jest jeden do jednego, więc teraz szybki ult i nie trafiłem niestety w Gabrysia. Więc na razie jest jeden do jednego w grach, ale jest jeden do jednego w rundach. Kto wygra drugą grę, to jest mega ciekawe. Skurczybyk mnie przycelował i dobrze to wykorzystał. dwa do jednego dla Gabrysia, czego się totalnie nie spodziewałem, że Mandy może dobrze ogarniać, ale teraz liczę na to, że koło fortuny mnie uratuje i wypadnie na tą postać, którą najbardziej lubię grać. Bardzo na to liczę, że nie wypadnie na tą samą postać. Bardzo proszę, żeby chociaż była ta Piper. No nie, no nie gadajcie, że gaz. No nie gadajcie, że gaz. Proszę nie. Nie wierzę w to, że wypadło na Gasa. A już było blisko, jakbym trafił na Piper. Przecież to by była deklasacja, jeśli chodzi o nią. No cóż, szybko go informuję i lecimy prawdopodobnie z ostatnią gierką, którym mogę dostać na łeb i to trzy do jednego dla Gabrysia. Jak to się wszystko potoczy, dowiecie się za sekundę. Mogła być deklasacja ze strony Gabrysia, ale udało mi się wygrać chociaż pierwszą giereczkę, a teraz wypadło na Gasa, czego totalnie się boję, że jeśli dobrze nie wykorzystam swojego movementu, no to przegram z nim trzy do jednego. Dlatego widzowie, trzymajcie mocno kciuki, bo to może być ostatnia gra przede wszystkim, w którym mogę dostać na łeb. Okej, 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 okej. Pyk, raz. A nie oberwał. Skurczybyk się uniknął tego strzału, ale dostał też. Nie. Dobra. No i będzie po mnie, widzowie. To będzie niestety po mnie. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Nie, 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 nie. On to przeżyje. On to przeżyje, widzowie. No. Nie, no ja po prostu nie mogę. Jak mam wygrać na tego Gasa upośledzonego? Nie, no po prostu nie mam pytań. Ja po prostu nie mam pytań co do tych jeden versus jeden. Jak tak cały czas będę przegrywał, no to z żadnym proplayerem po prostu nie wygram. Chociaż jak trafię na jednego youtubera, który będzie na moim poziomie, no to zobaczymy, jak to się wszystko okaże. Tak więc dziękuję Gabryś, dziękuję wszystkim widzom, którzy obejrzeli ten odcinek. Wbijajcie do Gabrysia, subskrybujcie, lajkujcie i obserwujcie po więcej. Widzimy się w kolejnych filmach. No i też piszcie w komentarzach, jakiego youtubera albo proplayera chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku z jeden versus jeden. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!